Jesteśmy na 19. edycji gali wręczenia nagród i statuetek kobietom biznesu i osobistościom mediów Polish Businesswomen Awards, zorganizowanej przez magazyn Businesswoman and Life. Powiedz proszę, jakie wrażenia po otrzymaniu tej wyjątkowej nagrody?
Nie no, jestem bardzo szczęśliwy i wdzięczny za tą nagrodę i w sumie mam takie poczucie, że ja tu jestem tylko reprezentantem właśnie całej mojej firmy, bo to zespół wspaniałych ludzi, którzy na co dzień ciężką pracą właśnie budują tą naszą markę i dbają o to, żeby klienci byli zadowoleni. Tak naprawdę no to właśnie jutro zawiozę to do biura i myślę, że wtedy z tymi najbliższymi współpracownikami będziemy świętować.
Znaczy, bo twoja szkoła tańca ma chyba 8 różnych filii, prawda?
Jeszcze 7 placówek, ale tak, ósma już właściwie jest na finiszu negocjowania lokalu, także tak, no my tak sobie powolutku tam krok po kroku się rozwijamy.
No proszę bardzo. No to tego ci życzymy, to jest właśnie nagroda za właśnie te powolne, ale systematyczne rozwijanie w Polakach miłości do tańca.
Tak, wydaje mi się, że naprawdę Polacy jakby mają taką potrzebę właśnie tego tańca, tej nauki, zarówno dzieci, jak i dorośli. No i my staramy się właśnie zaspokoić tą potrzebę.
A powiedz mi, czy social media odgrywają dużą rolę w twoim życiu?
Powiem uczciwie, że nie do końca. <laughs> Że mam Instagrama, czasem coś publikuję, ale no nie jest to jakby wolę to życie w realu niż w sieci wirtualnej.
Okay, czyli bardziej namacalne.
Tak, dokładnie, jednak już mam trochę lat, więc <laughs> moja generacja nie wychowywała się na Instagramie.
Czym dla ciebie jest sukces w takim razie?
To ciekawe pytanie. Wiesz co, wydaje mi się, że taką miarą sukcesu jest to właśnie, jakich się ma tych najbliższych współpracowników, tak? Czyli ja sobie bardzo cenię to, że właśnie jak przychodzimy do biura, to raczej pracujemy na takiej zasadzie jakby otwartości, tak? I no wiadomo, że jakby ja jestem właścicielem <laughs> i ja finalnie podpisuję pensję, ale jakby każdy może powiedzieć to, co uważa i ja często jakby przyznaję, że ktoś inny ma lepszy pomysł. Wydaje mi się, że to jest sukces właśnie taki teamwork, tylko w którym jakby to jest jakby spionizowane wszystko.
Okej, dobra. Ostatnio była komunia waszej córeczki. Powiedz proszę, jak podzieliliście zadania organizacji z Katarzyną tej uroczystości?
Wiesz co, my już dawno temu umówiliśmy się, że zrobimy po prostu osobne przyjęcia. Oczywiście w kościele byliśmy razem, bo to ważne wydarzenie dla córki, ale później, żeby no, nie podgrzewać atmosfery, bo to wiadomo, rodziny przyjeżdżały i wszystko, no to najpierw dzieci były u Katarzyny, a później u mnie.
Czyli dyplomatycznie.
Wydaje mi się, że tak zdroworozsądkowo po prostu, bo jakby no to no, nie ma co tutaj, no najważniejsze są w tym wszystkim dzieci.
Najbardziej. No i szczęście.
To szczęście też jest ważne.
Naszych pociech.
No tak, szczęście też jest ważne, ale jednak dzieci to priorytet.
Okej, dobra.
<laughs>
Wiesz co, w mediach rozpisują się o tajemniczej twojej partnerce. Może zdradzisz nam, kim jest twoja wybranka serca i czym się zajmuje?
Nie, nie, tutaj jakby, nie, wiesz co, powiem ci, że właśnie jakby zakończyłem w zeszłym roku długi medialny związek i nie przewiduję kolejnych, także niech ta sfera właśnie życia prywatnego pozostanie tą sferą.
Czyli kolejnych związków nie przewidujesz?
No medialnych nie.
Złapałem cię teraz za słówka, przepraszam.
Aha, <laughs> chciałeś mnie tutaj. <laughs>
<laughs> Chciałem cię naprowadzić na odpowiedni tor, ale widzę, że się nie dałeś, jesteś czujny. No dobra, to czym się zajmuje?
Tak, dziękuję. Pomidor.
Tak, okej, dobra, to w takim razie jeszcze raz gratuluję serdecznie statuetki, nagrody,
Dzięki. Dzięki, bardzo miło.
szkoły, miłości do tańca, do dzieci, do życia.
Tak, to jest ważne, żeby po prostu wstawać i być uśmiechniętym.
Tego życzymy wszystkim i sobie nawzajem też.
Dokładnie tak. Dzięki.
Dzięki wielkie.